Grzegorz, na początek chciałem Cię spytać o Twoją przerwę, ale pod kątem właśnie utrzymania formy. Zakładam, że mieliście rozpisany plan działania.
Myślę, że już od dłuższego czasu jakby ten plan jest realizowany w podobnym stylu. Każdy z nas wie, co musi na nim zrobić, co poprawić. Także jest to okres takiego na początku roztrenowania po sezonie, później już wejścia też na obciążenia, które mają nam pozwolić ten sierpień dobrze przepracować, a przede wszystkim bez kontuzji.
Od początku bardzo intensywnie widzimy to już na pierwszym treningu oficjalnym, bo wy trenujecie już od poprzedniego tygodnia, no ale to jest właśnie to, że ten okres się tym będzie charakteryzował.
Dokładnie tak, jak co roku w sierpniu wiemy, jaki to jest okres, jak ciężko musimy pracować przez ten miesiąc, żeby ta liga później była w cudzysłowie łatwiejsza, bo wiemy, że co wypracujemy teraz, to pozostanie z nami na cały sezon, także są duże obciążenia, jest dużo jednostek treningowych, także no mówię, ciężko pracujemy, bo wiemy, że to później przyniesie nam efekty.
Sporo nowych twarzy, ale też ten trzon pozostaje taki sam i to jest na pewno kluczowe, żeby tych nowych zawodników znowu szybko zaadaptować do systemu GKS-u.
Dokładnie tak, no. Można powiedzieć, że co sezon zawodnicy się zmieniają, część zostaje tych, która już tutaj jest dłużej, także myślę, że nowi zawodnicy szybko się wkomponują w tą całą drużynę i będą pozytywne efekty przez kolejne miesiące.
Trenerze, chciałem jeszcze spytać o ten prospect camp, który odbywał się w poprzednim tygodniu. Jakie przemyślenia po tym tygodniu i też właśnie pod kątem tych młodych zawodników, którzy byli z wami?
No na pewno chcieliśmy też tym młodym chłopakom trochę dać takiego feelingu tej pierwszej drużyny, tak gdzieś wciągnąć ich tutaj, gdzieś pokazać ich. Wiadomo, że ten tydzień był taki, żeby też można było wprowadzić tych chłopaków, którzy tutaj byli na miejscu, bo przyjeżdżali w środku tygodnia czy na początku i cały czas z nami byli, więc ja myślę, że ten prospekt to jest dobra rzecz, bo mamy też jakiś taki przegląd, taki monitoring tych młodych zawodników, których może nie mają tej możliwości tam gdzieś w tym lipcu gdzieś od razu zacząć tych treningów, więc fajnie ich mieć tutaj u siebie i też potem wiedzą, jaka jest nasza idea tego, co chcemy robić, więc ja myślę, że to była fajna, fajna rzecz.
Są nowe twarze, jest trzon zachowany, ale jest też, wrócili już Bartek Fraszko, Błażej Chodor i to jest też chyba z perspektywy sztabu kluczowe, że od razu na początek przygotowań no macie do dyspozycji praktycznie pełną kadrę.
No zgadza się, tak. Wiadomo, że tych dwóch zawodników gdzieś po tych kontuzjach, więc, ale są tutaj przez nasz sztab monitorowani też cały czas. Wiadomo, że nie chcemy teraz jakichś tam błędów popełnić, ale mamy dobry, dobry, dobry sztab, dobrych <clears throat> fizjo i tych trenerów od przygotowania fizycznego, więc oni cały czas z nimi pracują jeszcze oprócz tego, jak z drużyną też indywidualnie, żeby po prostu te ich urazy jakoś wzmocnić, żeby nie było jakichś tam problemów, gdy zaczniemy już te mecze. No wiadomo, że mamy też gdzieś w podświadomości, że zawodnicy, którzy byli długi czas kontuzjowani czy poza lodem, więc musimy też jakimś tam taką, można powiedzieć, dobrą drogę obrać, żeby nie było żadnych problemów.
Już na koniec, z perspektywy sztabu w tych kolejnych dniach kluczowe będzie właśnie budowanie formy fizycznej, czy już bardziej też wprowadzanie do takich taktycznych rzeczy?
No nie, no wiadomo, że ten początek jest tam więcej fizyczny, tak, gdzieś, tak jak powiedziałem, ten pierwszy tydzień jest ciężki, tak, gdzieś jest dużo pracy, dużo jazdy, no ale to jest normalna rzecz, no potem już gramy za 2 tygodnie te mecze, więc ten następny tydzień już będzie taki, można powiedzieć, taki standardowy tydzień, gdzie w sezonie jest mecz, nie wiem, piątek, niedziela, więc od poniedziałku też zaczynamy pracować już. Wiadomo, że też będzie ciężko, bo to nie przygotujemy się jeden tydzień, żeby na następne mecze i no żebyśmy jak najlepiej zaczęli ten sezon, to jest dopiero gdzieś połowa września, więc trochę czasu jeszcze zostało.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki, trenerze.